W minioną niedzielę na hali Rekordu bielska drużyna rozegrała pierwszy mecz o mistrzostwo Ekstraklasy Polskiej Ligi Futsalu w sezonie 2012/2013. Przeciwnik Red-Devils Chojnice od początku pokazał, że nie będzie to łatwy mecz. Rekordziści w pierwszej połowie mieli kilka dogodnych sytuacji do strzelenia bramki, lecz przeciwnik skutecznie na to nie pozwalał. W piątej minucie Paweł Machura zdobył pierwszą bramkę dla Rekordu, celnie dobijając swój wcześniejszy strzał. W 18. minucie Łukasz Pieczyński z Red-Devils zdobył wyrównującą bramkę. Na 1-2, po braku asekuracji ze strony Rekordu, podwyższył wynik w drugiej połowie Wadim Iwanow. Błędy w defensywie pozwoliły przeciwnikom rekordzistów na zdobycie trzeciej bramki, której autorem był Jakub Mączkowski. 5 minut przed końcem meczu rekordziści grający z lotnym bramkarzem podnieśli swój wynik. Bramkę strzelił Radek Polasek. Niestety nie wystarczyło to Rekordowi, aby w terminowym czasie zremisować czy też wygrać spotkanie. Wynik meczu zakończył się 2-3 dla gości.
Znaczy tak, no nie ukrywam, że zależało nam na wygraniu pierwszego meczu u siebie, bo zaczynamy sezon na swojej hali i niestety przegraliśmy. No co się stało? No pewnie powodów jest co najmniej kilka. No skuteczność, niby prowadzimy grę, są sytuacje, wychodzimy z dobrymi kontrami. No brakuje ostatniego podania, wykończenia. No na pewno nad tym musimy się troszkę pochylić w tym tygodniu i popracować. No zobaczymy pewnie mecz i wyciągniemy jakieś wnioski.
Bo myśmy byli dzisiaj zespołem lepszym i to moim zdaniem nie podlega dyskusji, natomiast czasem taki mecz się przegrywa. W kolejnych meczach będzie lepiej, tak jak mówię, będzie to coraz lepiej funkcjonowało, trenujemy ze sobą, zgrywamy się coraz bardziej i myślę, że uczynimy z Bielska taką twierdzę, która nie będzie już zdobyta do końca sezonu.
My jako bądź co bądź kopciuszek tej ligi, w zeszłym roku broniliśmy się przed spadkiem, w tym roku nasze ambicje są troszkę wyższe. Na razie naszym celem jest awans do playoffów, co będzie dalej, zobaczymy. Także cieszymy się ogromnie, że to wygraliśmy i po trzech meczach mamy komplet punktów.
Trzeba jednak w sporcie mieć to szczęście. Dzisiaj ono nie było po naszej stronie faktycznie, także jest to, no trzeba tą porażkę przyjąć z honorem. Mieliśmy może 75% posiadania piłki w trakcie całego spotkania. Zespół z Chojnic bronił się bardzo dobrze, no a jest poprzez to, że jest to zespół wzmocniony kilkoma zawodnikami mistrza Polski, Akademii Pniewy, no to postawił nam dzisiaj no, za wysoko poprzeczkę. No, w szczególności rewelacyjnie bronił bramkarz Błaszczyk. No, to, co on zrobił, to słowa uznania. No a z kolei my no, zbyt łatwo traciliśmy bramkę. No, takie no, trochę kuriozalne bramki, szczególnie te w drugiej połowie.